Co to?
Mucha.
Mucha.
Duża.
Chcemy się pobić przez internet. Przekupny nie jestem, a swoją cenę mam. Grzegorz mnie stworzył, ten jest teraz.
Już?
Cześć, witajcie na kanale Grywalnie. Ja jestem Nonem, a to nie jest moja świątynia gracza, to jest mój pomost, moja część jeziora. Tak, bogactwo. <laughs> Nie no, taki żarcik sytuacyjny, ale pomost jest nasz.
Może dobrze to robisz.
Witamy Was serdecznie w drugiej części Q&A. Jeżeli nie widzieliście pierwszej, to jest ona na moim kanale. Was serdecznie zapraszam oczywiście na kanale Six Rodzicu, która ma swój mikrofon, co lepiej słychać, a ludzie chcieli, żebyś więcej mówiła.
Hej. Dobrze, jak jestem, to będę mówić.
Więc jeżeli chodzi o pierwszą część, czemu nie mówię tak głośno i tak zajebiście jak zawsze, to dlatego, że na jeziorze jest tak, że jeżeli ja coś powiem tu głośniej, to słychać to tam. Więc staram się mówić tak stonowanie i bez takich emocji. Więc zaczynamy. Więc jeżeli macie dodatkowe pytania do tego, co teraz powiedziałem, to zadawajcie w komentarzach, to może powstanie bonusowa część, ale już w naszej tutaj świątyni. Więc lecimy.
Grywa się, minuta 1.
Zajebiście. Jak ja nagrał cały film, by to się nie pokazało wielokrotnie, tak jak z unboxingami, że musiałem ponownie paczki pakować. Czujecie to, edycję rozpakowujecie całą wielką, zajebistą, mówicie przez 18 minut łącznie z pokazania, tak, 18 minut, a potem się okazuje, że nie, mikrofon nie był podpięty.
Już?
Już lecimy.
Skończyłeś? Dobrze. To czy kochałbyś mnie, jakbym była kablem HDMI?
Pytanie od Ciebie.
Pytanie ode mnie.
Pytanie drugie poproszę. <laughs>
Wyślij pan kiełbasy z grilla, zrobię unboxing w zamian.
Nie mogę wysłać kiełbasy z grilla, dlatego że jest nieprofesjonalnie pokrojona i nie nadaje się do wysłania na unboxing. Jak nauczę się, przestudiuję wszystkie książki, jak kroić poprawnie kiełbasę, jak ją potem zapiekać i tak dalej, no to wtedy możemy się dogadać, bo niestety nie umiem w kiełbasę. A jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to odwiedźcie mojego Facebooka i post z kiełbasą.
Ruszenie tam było wielkie.
Zajebiste poruszenie.
Tak.
Dramat.
Kolejne jest ciekawe. Jak zrobić pozwolenie na broń?
Oj, powiem Ci tak, że jeżeli chodzi o pozwolenie na broń, w mojej sytuacji jest łatwiej, dlatego że ja pracuję w służbach mundurowych, więc ja generalnie omijam wszystko. Omijam egzaminy, omijam badania lekarskie, omijam psychotesty, bo tak jest po prostu w tej oto ustawie, więc u mnie jest tylko na zasadzie złożenia wniosku. A jeżeli Ty jesteś osobą prywatną, niezwiązaną z żadną formacją, no to troszkę czeka Cię o wiele, wiele dłuższa droga i też większy koszt, bo u mnie to jest koszt tylko opłaty administracyjnej około 200 czy chyba 40 zł. I tam zdjęcia i dostarczenie wszystkich dokumentów z pracy, a u Ciebie no to właśnie będzie większy koszt. Musisz zdać egzamin, bo ja też tego nie mam, musisz zdać egzamin na broń na policji, musisz zrobić sobie chyba badania psychologiczne, z tego co chyba tak, ale nie pamiętam, no i badania lekarskie, tak więc troszkę jednak tutaj drogi Cię czeka, no i na pewno tutaj byłoby to zezwolenie kolekcjonerskie do celów sportowych, nie wiem, tu łowieckie czy tam myśliwskich, jak to chcesz, ale jeżeli chodzi o ochronę osobistą, takiego zezwolenia to nie dostaniesz.
Ciężkie są.
W moim przypadku są to zezwolenia do celów kolekcjonerskich, do ochrony osobistej, Teraz właśnie będę składał do ochrony osób i mienia i na poświadczenia, bo tego po prostu zapomniałem sobie wyrobić, więc tutaj będę miał wszystkie prawie pozwolenia, oprócz tutaj sportowego, bo on mi jest do niczego niepotrzebny.
Figurkowe. Wolisz statuetki czy ruchome? I skąd akurat taki wybór, jeśli A lub B?
Statuetki ruchomych nie lubię, dlatego że ja nigdy nie miałem w rękach czegoś takiego, żeby to ustawiać. Nie lubiłem nigdy, jak te wszystkie, jak to się nazywa? Elementy ruchome, nie wiem, nadgarstki, łokcie, to wszystko, to się widać to, że to jest właśnie ruchome i ta figurka nie wygląda tak ładnie. Po prostu ich nie lubię, nie umiem ich układać, nie umiem tego składać. Wolę statuetkę, jak ona już ma gotową pozę przybraną, stawiam ją na półkę i nic mnie więcej nie interesuje. Owszem, jeżeli są figurki akcji, to można sobie fajnie dostosować, ale no nie mam takiego etapu, że ja bym się nimi powiedzmy bawił, czy jakby chciał je dostosować do swojego tutaj pokoju, tak więc statuetki.
Kiedy pokażesz swoją twarz?
Nigdy. Albo za 20 lat, jak skończę moją przygodę i moją służbę, ale to pewnie już nie będę tego prowadził, więc nigdy.
Miejsce jeszcze masz, bo chyba już ciężko z tyloma figurkami, stylami i tak dalej.
Miejsce na steelbooki jeszcze jest, na artbooki jest, na gry zostały. Jeżeli chodzi o figurki, mamy problem, bo już nie ma.
No nie ma.
Figurki już zahaczyły o parapet, została tylko jedna półeczka, więc będziemy musieli coś wymyśleć, jak je tam składować, a nie mam pojęcia, co to wymyśleć, bo naprawdę nie ma jak, nie ma miejsca. Ten gaming room, który projektowałem, myślałem, że mi starczy na troszeczkę dłużej, ale nie. Ale dobrze, że w dalekosiężnych planach, miejmy nadzieję, pięcioletnich jest dom, to może wytrzymamy.
Damy radę.
I te całe, słuchajcie, poddasze, wielkie, minimum 50 metrów, gaming room. Może będę to prowadził, to zobaczycie.
Ale kupować będziesz dalej.
Ale kupować będę dalej nowe rzeczy, nie będę ich tak eksponował, albo po prostu nie będą ładnie wyeksponowane, tylko będzie jedna na drugiej. Też się okaże.
Gdzie byłeś lub gdzie będziesz, jeżeli chodzi o twoją robotę?
No, chyba o wyjazdy chodzi, nie?
No, tak mi się wydaje, że bardziej o to, co byłeś.
Znaczy, jeżeli chodzi o zagranicę, no to byłem tylko i wyłącznie w Kenii, ponad 7 miesięcy siedziałem i nigdzie więcej za granicą nie byłem. Co do kraju, no to prawie w wielu miastach byłem i też w wielu miejscach, gdzie po prostu nawet takich, których nie można wejść jako turysta, więc dzięki pracy to można było sobie tam zajrzeć, ale tak, no kraj to zwiedzam wzdłuż i wszerz, a za granicą to na razie tylko i wyłącznie Kenia i może tam powrócę, a może gdzie indziej, zobaczymy.
Jak poznałeś się z Grzegorzem z kanału Kolekcjonerzy?
Poznałeś to bardzo wielkie słowo. <laughs> Nie wiem, czy my się w ogóle poznaliśmy. Wiem, pewnie wielokrotnie widzicie nasze przepychanki na grupie, na YouTube, na Facebooku, wszędzie. Po prostu ja go kiedyś oglądałem, widziałem, jak on to wszystko pokazuje. Jest on swego rodzaju, można powiedzieć, pionierem, jeżeli chodzi o kanał tego typu unboxingowy związany z edycjami, figurkami. Ma troszkę szerszą wiedzę, jeżeli chodzi o figurki innego typu. Te, co on zamawia, te takie bardziej, te japońskie, tak, w tę stronę, bo ja takiej wiedzy w tym materii nie posiadam.
A, okej.
Wielokrotnie się w większości spraw nie zgadzamy. Chcemy się pobić przez internet.
No widać.
Wielokrotnie ja już go prawie zbanowałem, ale jakoś nie potrafię. Mamy taką bardzo specyficzną relację, ale mimo tego wszystkiego, jakby tak powiedzieć, to ja sobie cenię jego, dlatego że ja oglądałem jego, zanim ja sam zacząłem działać. Jakby on był takim motywatorem i jak to można powiedzieć, tym, jak to się mówi, powiedzmy idolem jakimś, który jakby sprawił to, że ja zacząłem nagrywać i tutaj tworzyć i oto jestem. Tak więc no, Grzegorz mnie stworzył, tak więc teraz może sobie <laughs> może się teraz denerwować. Pozdrawiam serdecznie.
Okej, pytanie proste, acz mające pewną głębię.
Jak on już, słuchajcie, nie ma tego kanału kolekcjonerzy, znaczy jest, ale tam nie prowadzi, to już jest Small World Photography na Instagramie i na Facebooku, tam sobie zajrzyjcie i zapoznajcie się jego zdjęciami, bo robi zajebiste dioramy i zajebiste zdjęcia.
Dobra, to kolejne. Kupujesz figurki i masz ich całkiem sporo z tego, co widzę. Nie czujesz czegoś w rodzaju osaczenia lub wypalenia?
Bo zmieniło się, bo nie mam teraz parcia na kupowania wszystkiego. Nie mam tak, że wcześniej to każda edycja zamawiałem, teraz już mniej.
No. Teraz już takie konkretne chyba, nie?
Konkretniejsze biorę.
Bardziej.
Cieszę się, że mam tutaj widzów, którzy są w stanie mi na przykład zaoferować jakąś edycję na unboxing bądź figurkę, dzięki czemu mogę ją pokazać na mediach, tak?
Tak.
Bo jak powiedziałem, troszkę też w inne miejsce tutaj pieniądze wrzucam. Wypalenie nie, osaczenia tym bardziej nie, dlatego że dla mnie każda figurka jest swego rodzaju trofeum, które przypomina mi o danej grze, o tym, że ją przeszedłem, o danych chwilach, kiedy tą figurkę kupiłem, tak jak Wam mówiłem, to jakby taki pamiętnik, czyli wiecie, spojrzycie na jedną figurkę, to macie pełną retrospekcję tego, co było wtedy, jak ta gra wyglądała, najlepsze chwile z gry i najlepsze chwile bądź najgorsze z życia, bo naprawdę figurki w mojej głowie mają różne jakby rzeczy widziały. O, tak jak samochód czuje najwięcej i jak jest kierowca, tak według mnie figurki po prostu dużo widziały i są takim moim pamiętnikiem.
Ty grail, którego poszukujesz do kolekcji?
Nie ma chyba, bo ja mam tak, że nie kupuję żadnych zaległych. Znaczy mam jakieś w planach, a takie duperele, ale ich nie kupuję. Bardziej się skupię na tych nowych, a na zaległe zawsze mam tak, że szkoda mi kasy, jak coś wychodzi nowego, to od razu zamawiam. Jest taki w ogóle paradoks z zamawianiem rzeczy, bo tego nie kupię, no to kosztuje 400 zł, ale to pół roku temu to wyszło, to po co mam to kupować? O, edycja nowa za 1200, biorę. I tak to wygląda.
No tak jest w sumie, nie?
<laughs> No, to jest sobie najgorsze.
Czy granie i kolekcjonowanie ma jakiś wpływ co do decyzji o powiększeniu rodziny?
No nie. To jest też temat, którym wiele osób się ze mną nie zgadzało, albo to w pracy, czy gdziekolwiek. Wszystko można ze sobą połączyć. Jeżeli wy całe życie coś robicie i to sprawia wam pasję, jesteście tego fanami i nagle ktoś wam mówi, że macie to zakończyć albo rzucić, bo macie plany z daną partnerką na to i na to i ona się nie zgadza na to i na to, to najlepiej ją zostawcie w cholerę i zajmijcie się sobą. Bo jeżeli będziecie mieli osobę, która faktycznie Was wspiera, no to będziecie w stanie dojść do porozumienia, że owszem, to wszystko zostaje, ale no skoro idziemy w tę stronę, no to troszkę inaczej trzeba po prostu sobie w życiu poukładać, a nie tak, że dana osoba będzie Wam zabraniała, żeby coś robić, bo widziałem wielokrotnie takie przykłady, że ludzie musieli sprzedawać swoje kolekcje, partnerka im na to nie pozwoliła, gdzie jedyne hobby to jest brak hobby. Więc z taką, no nie, to lepiej już być samemu.
No.
Według mnie przeszkód nie ma, tylko po prostu trzeba znaleźć na wszystko czas i wszystko tak ułożyć, żeby nic ze sobą nie kolidowało, a naprawdę to ze sobą według mnie w żaden sposób nie koliduje to, czy ja kupię figurkę, mając rodzinę, stado dzieci, czy nie. No, według mnie nie ma na to żadnego tutaj wpływu.
Abym już dziecka nie mieć niż rezygnować z pasji.
No bo to takie jest, to potem człowiek jak zrezygnuje z pasji,
To po co to? Nie.
no to co masz z tego życia? No powiedz mi co, nie wiem, no.
No ale my mamy inne trochę myślenie.
No ja nie rozumiem, tak jakby ktoś kochał grać na gitarze i ktoś mu powiedział, że ma nie grać na gitarze, bo będzie dziecko, nie? No to takie bez sensu. Zresztą wszystko można też, widziałem, fajne są kanały zagraniczne, fajne są profile, gdzie dana osoba ma jakieś hobby, różnorakie są i z dziećmi to stara się robić, tak?
No.
Czy to dziecko jest obok, czy coś robi z nim. No wszystko można, nie?
Da się wszystko połączyć.
Są ludzie, którzy podróżują, wrzucają dziecko na plecy i idą, tak? Lubią jeździć samochodem, no to biorą je i jadą, nie? No wszystko jest. Tyle, a jak i nienawidzę komentarza, bo jeśli o dziecko to zobaczysz, a ja uważam, że ja w drugą stronę, że jak będę miał dziecko, to wam właśnie pokażę, że można żyć inaczej i to wtedy wy nie będziecie mieli już argumentów żadnych.
Kiedy tylko wiatraki z stópkami?
Stópki zostawiam na sam koniec, zrobimy specjal na 100 tysięcy, a te 100 tysięcy nigdy nie nadejdzie. I dopiero będą stópki, bo one są zbyt piękne, żeby je tak pokazywać. No chyba że jakaś firma mi coś zaoferuje dobrego.
Kolejne, czy... Za stópki?
No, przekupny nie jestem, a swoją cenę mam.
Czy kupujesz figurki z myślą o ich sprzedaży? Czy myślisz w przyszłości o sprzedaży swojej kolekcji?
Słuchajcie, ja mam z dzieciństwa niektóre rzeczy, a to pytanie jest o to, czy jestem w stanie sprzedać figurki, które mam teraz. Ja jestem bardzo sentymentalny, nie potrafię się pozbyć wielu rzeczy. Trzymam je przy sobie i tak jak mówię, no są dla mnie takim pamiętnikiem. Ostatnio myślałem, że słuchajcie, sprzedać wszystkie gadżety takie, co są takie znaczy o tym będę myślał, rozważał, bo jak są edycje kolekcjonerskie, są różne takie duperele, gadżety niezbędne.
Te mniejsze takie.
Mam to, słuchajcie, w 4 kartonach i nie mam co z tym robić, może to kiedyś wystawię, takie rzeczy. A z samych figurek chyba bym na chwilę obecną nie potrafił. Nie myślę o ich sprzedaży, ale myślę o tym, jaką wartość mogą zyskać. Czyli jakby bardziej podchodząc w stronę inwestowania. Gdzieś tam w głowie mam, że ona jest warta tyle, więc się z nią obchodzę jak jajko. I tak samo z każdą rzeczą, tak jak ze steelbookami, ze wszystkim, no bo steelbook jedna ryska czy dwie, no już jeden człowiek nie nadaje, wartość z 200 spadła na 60-80, więc
Czy miałeś chwilę zwątpienia w kolekcjonowanie grania?
w granie to mam od dawna.
Bo nie ma nawet nic ciekawego.
Kolekcjonowanie To już inne podobne było pytanie.
Tak.
Kolekcjonowanie może nie, ale po prostu już nie ma takiego oparcia i rzucam się na wszystko, no bo większość jest nic nie warta i potem cena spada o połowę. Co do grania, to tak, już przestałem grać w te nowe tytuły, większość gier nie ma nic sobie do zaoferowania. Zostaję przy starych, sprawdzonych tytułach albo biorę z gry bardzo małych studiów twórców, którzy robią o wiele lepszą robotę niż te wielkie giganty posiadające miliardy na koncie i wielkiego otyłego faceta, który tylko sprawdza tabelki w Excelu.
Jakich gatunków gier nie lubisz?
Soulsów nienawidzę. W ogóle nie rozumiem, jak to można grać. Według to jest moje subiektywne odczucie, te gry nic nie mają do zaoferowania, ogólnie dla mnie nie wyglądają. Bijatyk? Nie przepadam, kiedy za dzieciaka sporo grałem. Zręcznościówki, takie platformówki, zręcznościówki za dzieciaka grałem, teraz mi to sprawia <laughs> złość we mnie wzbudza, jeżeli mi coś nie wychodzi. Co tam? FPS, ok, strategie, symulacje, to wszystko lubiłem, przygodówki, RPG. Chyba tak, chyba Soulsy to jest taka numer jeden tego, czego akurat nie lubię.
I ostatnie, jak łączysz...
Ale jak jest na przykład, jak lubię RPG wszystko, to Baldur's Gate dla mnie jest grą, której kompletnie nie rozumiem fenomenu.
No.
Odpaliłem ją i tam nie ma nic ciekawego. Dla mnie jakoś mi się ona w ogóle nie podoba.
No nie. Nie podeszła.
Turówki. Turówki są różne, bo jakby Company of Heroes trójka została zrobiona z grą turową na mapce, to było ok, ale tak jak jest w Baldursie, to mi kompletnie to nie podeszło, ale Heroesy już mi bardziej podchodzą, więc to też jest zależne od tego, jaki jest to tytuł gry.
I ostatnie, jak łączysz pracę z nagrywaniem, postowaniem na media?
Końcówkę?
To jest ostatnie już, tak?
Jeszcze raz to pytanie, bo
A, jak łączysz pracę z nagrywaniem lub postowaniem na media?
postowaniem?
No chodzi o posty pewnie, jak dodajesz, wiesz,
Jak łączę?
w wolnej chwili, nie?
W każdej wolnej chwili w sumie zajmuję się mediami, to może teraz troszeczkę mniej, bo jakby bardziej tutaj, nie wiem, więcej zostaję tam w robocie na siłowni, jakieś inne rzeczy mam, ale normalnie jak kończę pracę po 16, wracam po 17, ogarniam się, to często siedziałem sobie po prostu od 18 i rzeźbiłem na mediach, teraz wracam później około 20, to też robię.
No.
Coś wychodzi, wrzucam, nagrywam i tyle. Nie mam czegoś takiego, że mam jakikolwiek z tym problem, aczkolwiek czasami potrafi mi to pokrzyżować moje plany. Nie wiem, nagle, że jest edycja do odbioru, miała być później, a jest wcześniej, nie wiem, jakieś informacje o edycji kolekcjonerskiej, jak wlatują, tak ostatnio siedzieliśmy tutaj na Mazurach, to internet 0,5 mega i to, co mogłem wstawić w domu w 15-20 minut, to wstawiałem półtorej godziny, ale zrobiłem.
Nawet ostatnio.
Tak więc staram się wszystko łączyć. W mojej pracy jest wiele też takich chwil, gdzie ja mogę sobie po prostu w telefonie też poprzyglądać różne rzeczy, jak są nowości, jak Sylwia jest w stanie, no to ona wtedy to wrzuca. A jeżeli jesteście po robocie, jesteśmy razem, no to słuchajcie, we dwójkę cokolwiek wrzucić jakąś informację, to jest raz, dwa, nagrać we dwójkę to jest raz, dwa, potem wrzucenie tego na media. No stworzenie filmu z unboxingu edycji kolekcjonerskiej to jest takie, zależy co, 2 godzinki?
No, tak schodzi.
Gdzieś 2 godziny trwa tworzenie materiału jednego. Tu teraz siedzimy już ponad pół godziny, plus jeżeli dodamy sobie trzecią część nagrania, no to wyjdzie gdzieś godzinki nagrywania, słuchajcie, potem jeszcze edytowanie każdego gdzieś po koło też godzinka będzie.
To godzina.
No to tutaj nam wyjdzie około produkcja tych 4, 3 Q&A około 4-5 godzin.
No to już tyle z drugiej.
A to tyle w tej części.
No.
Teraz jeżeli chodzi o tą część, to byłoby tyle. Zapraszam Was do obejrzenia części pierwszej. Piszcie w komentarzu, dajcie łapkę w górę, zadawajcie kolejne pytania i lecimy do części trzeciej. Dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się, cześć, pa!
Pa.